Dzień dobry, mam na imię Florian, mam rodzeństwo, mam 7 lat, brata, siostrę. No i chcę opowiedzieć o książce Wyrewolwerowany rewolwerowiec. W tej książce są fajne ilustracje, fajnie się czyta. Wczoraj czytałam pierwszą część, dzisiaj czytam drugą. Czyta się też rodziną. No i możemy zaczynać. Stały w salonie u Krwawej Mary cztery fotele i krzesła cztery. Na długim barze butelki stały, w rogu wypchany niedźwiedź wspaniały. I jeden stół pomiędzy krzesłami z powyłamywanymi nogami. Skończyłem, papa, no i dziękuję.